Chciałbym ludziom, którzy nie rozumieją oszustwa metodą na franka, przedstawić sytuację, jak, jak banki zaplanowały i wykonały olbrzymi przekręt. Proszę Państwa, oszustwo metodą na franka było już dokonane w latach osiemdziesiątych w Australii, a tym samym systemem, również na wirtualnym franku szwajcarskim, którego nigdy nie wypłacili swoim klientom. Później te, to samo oszustwo było przygotowane i wykonane w, we Włoszech w latach dziewięćdziesiątych, dlatego na przykład prezes banku P K S A, który był a, w, w tamtym momencie, kiedy były udzielane te kredyty, był bankiem e, włoskim, dostał rozkaz od swoich szefów z Włoch, że absolutnie nie mogą udzielać tych kredytów indeksowanych i waloryzowanych frankiem szwajcarskim, ponieważ wiedzieli, jak się to skończy, jakie będą tego konsekwencje. Inne banki miały to w nosie, mimo że też wiedziały, że skończy się to masowymi pozwami i, i olbrzymimi stratami dla banków, ale zarządy banków interesowały wtedy tylko premie i, i olbrzymie, olbrzymie zyski, a co się będzie działo później, nikogo to już nie obchodziło.